Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Nazywam się Giovanni Giampietro i w tym krótkim filmu, myślę, że nie będzie trwał dłużej niż 15 minut. Chciałbym podsumować rok 2023 oraz przedstawić moje plany oraz cele na rok 2024. Dzień, kiedy to nagrywam, jest to 17 stycznia 2024. Dane, jeśli chodzi o wyświetlenia moich wszystkich opowiadań na YouTubie, będę Wam mówił wtedy, gdy wstawiłem posta na moją stronę na Facebooku, czyli 31 grudzień. No, jest różnica 3 tygodni, dwa opowiadania przez ten czas wleciały na YouTube. Były to dwa ostatnie odcinki mojej serii na kanale, ale o niej Wam powiem za chwilę. Więc, żeby nie przedłużać, zacznijmy podsumowywać mój 2023 rok. Więc niewątpliwie jest to rok pełen sukcesów. Na pewno. 2022 był to w sumie rok, w którym zacząłem już na poważnie podchodzić do pisania opowiadań na YouTube oraz dla własnej przyjemności. Lecz tak naprawdę rozwinąłem skrzydła w poprzednim roku, czyli 23. Pierwszy mój osobisty sukces jest to wzięcie udziału w moim pierwszym konkursie literackim w życiu, czyli Za drzwiami horroru. Było 20 paru autorów, chyba dokładnie 21, z czego 5 do finału. Ja przeszedłem bez problemu, ponieważ miałem najwięcej lajków na oficjalnym profilu na Instagramie konkursu Za drzwiami horroru. Jeśli tego nie wspomniałem wcześniej, to ten konkurs miał miejsce na kanale Zaczytany. I wraz ze mną do finału przeszły jeszcze 4 osoby. Adrian Iwaniak, Phobos Creepypasta, Arachian i Igor Adamczyk. Niestety nie tego konkursu, można by rzec, że go wręcz przegrałem, ponieważ nawet nie udało mi się dojść na podium, czyli pierwsze 3 miejsca, bo zająłem niestety smutne 4. miejsce. Oczywiście laureatem konkursu jest Arachian.
Eliminację do finału. Jego opowiadanie naprawdę przypadło mi do gustu, tak samo jak i naprawdę wielu innym osobom. Niewątpliwie jest w top 3 moich ulubionych opowiadaniach pierwszego etapu. A miejsca wyglądają następująco. Pierwsze miejsce Arachian. Drugie miejsce debiutant w sumie, wydał niedawno swoją książkę Igor Adamczyk, Ostatnie Życzenie, którą Wam bardzo polecam. Jeśli jeszcze tej książki nie czytałem, ponieważ sobie teraz czytam inną, naprawdę potężną księgę, ma 1000 stron, ale książka Igora to jest przyjemna, lekko ponad 300, także myślę, że jak skończę tą książkę, którą teraz czytam, to zacznę czytać książkę Igora. Trzecie miejsce Adrian Iwaniak, czwarte miejsce, no nie, wolałbym pierwsze, ale jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. No i również niestety piąte miejsce Phobos Creepypasta. Więc dla wszystkich autorów gratulacje moje serdeczne. Mam nadzieję zobaczyć w finale w drugiej edycji konkursu. I mam nadzieję, że drugą edycję wygram, ale do tego również zaraz przejdę. Na dzień 17 stycznia napisałem ponad 40 opowiadań, które łącznie zebrały ponad 200 tysięcy wyświetleń. Dla mnie to jest magiczna, magiczna liczba. Podjąłem również współpracę z doświadczonymi autorami. Nawet niedawno miała miejsce premiera opowiadania Wichura z debiutantem Igorem Adamczykiem, co zebrało to opowiadanie 15 ponad tysięcy wyświetleń na dzień dzisiejszy, czyli 17 stycznia. Jest to drugie opowiadanie pod względem wyświetleń w całej mojej karierze, ponieważ pierwszym opowiadaniem, które ma najwięcej wyświetleń, jest Ściana Dorosłości, ma ponad 20 tysięcy wyświetleń. Dzięki tym współpracom naprawdę się nauczyłem dużo. Dzięki wskazówkom dawanym mi przez danych autorów, czy to też nawet przez Piotra Czaplickiego z kanału Zaczytany, mam nadzieję, że to mi bardzo pomoże i mój warsztat z miesiąca na miesiąc będzie się coraz bardziej poprawiał. No i w końcu najważniejsza chyba informacja. W grudniu miała miejsce premiera sześciodcinkowa Uniwersum Inni na kanale Zaczytany. Sądząc po komentarzach, seria się nawet bardzo dobrze przyjęła. Wyświetlenia również są dobre, moim zdaniem. Zadowalają mnie te wyświetlenia.
I co mogę powiedzieć? Czy powstanie drugi sezon? Nie wiem. Masę pomysłów to mogę uwzględnić, ale zobaczymy. Czas pokaże, czas pokaże. Cieszę się chociaż z tym, że seria się podobała widowni, mimo błędów stylistycznych, które niewątpliwie są. Niestety. I w skrócie podsumowując cały 2023 rok obfitował w wiele sukcesów, tego jestem pewien i mam nadzieję, że ten 2024 będzie obfitował również w taką samą ilość, a nawet i większą ilość sukcesów. Także cóż, pora na przedstawienie Wam moich planów i celów na rok 2024. <clears throat> O, wybaczcie, zasło mi w gardle. Napiję się cappuccino. Nie zrobiłem tego na potrzeby filmu. Wcale, wcale. Nie ma nic lepszego jak cappuccino. Kawy niestety nie za bardzo lubię, ale cappuccino uwielbiam. Więc pierwszy punkt na moje plany i cele. Jest to ciągła poprawa mojego warsztatu, poprawienie stylistyki i stanie się prawdziwym rzemieślnikiem pisania, niczym Stephen King. Chyba wy, moi widzowie, dobrze wiecie, że pomysły moje mam dobre, ale niestety stylistyka kuleje. I to zawsze, kurde, kulała. No chyba że ktoś doświadczony mi to poprawił, to wtedy było pituś glancuś. No ale niestety większość moich opowiadań poprawiam sam. Przez co no stylistycznie jest nie za dobrze, ale cały czas nad tym pracuję i w porównaniu do tego, co było rok temu, a jest teraz, myślę, że naprawdę udało mi się zrobić nawet fajny progres. Naprawdę. Drugim punktem jest debiut na kanale Mystery TV. Dlaczego tak bardzo chcę zadebiutować na kanale Mystery TV? Już śpieszę z odpowiedzią. Po pierwsze, moje opowiadania są chyba na dosłownie wszystkich kanałach na polskim YouTubie, prócz właśnie Mystery TV.
I właśnie to jest główny powód, dlaczego, oraz no, nie ukrywając, Mystery TV ma bardzo duże zasięgi, co mnie to bardzo interesuje. Myślę też, że jak i zarówno wielu autorów chce, aby ich opowiadania miały ogromne wyświetlenia. Także jestem w trakcie pisania jednego, myślę, że nawet dosyć fajnego opowiadania. Muszę oczywiście nad tym popracować jeszcze trochę, wyślę i zobaczymy, co z tego będzie. 3. Wygrana w konkursie drugiej edycji Za drzwiami horroru. Więc tak, mój cel to jest wygrana, ale jeśli mi się nie uda, no to trudno. Trzeba zakasać rękawy i cisnąć dalej. 4. Jest to plan długoterminowy i nie wiem niestety, kiedy to zrealizuję. Mam czas i podchodzę do tego ze spokojem. Może to być 2024, 25, a nawet 26 rok. Chciałbym przetłumaczyć jedno z moich najlepszych opowiadań na język angielski i wysłać na zagranicznego YouTube'a do tych dużych kanałów, które są w Ameryce, w Anglii czy tam gdziekolwiek. Tym samym powoli chciałbym wejść na rynek międzynarodowy. Kto wie, może się uda. A może publikacja na Reddicie też coś mi da. Jakiś kanał się może odezwie, tak samo jak Mystery TV się odzywa do autorów z innych państw, którzy publikują na Reddicie opowiadania, to może i jakbym opublikował na Reddicie, by do mnie się jakiś całkiem spory zagraniczny kanał odezwał. Zobaczymy, jak to będzie. Na razie się nie śpieszy, mam czas. No i cóż, no chyba... A, jeszcze piąty punkt. Cel jest niezmienny. Muszę napisać parę dobrych opowiadań. A o czym one będą, niespodzianka, ale mam parę ciekawych pomysłów. Więc jeszcze takie dodatkowe info. Bruno Siak, pewnie go kojarzycie, przekazał mi mikrofon do nagrywania opowiadań. Dzięki Brunowi mogliście przesłuchać wybuch bomby atomowej w Hiroshimie na moim kanale. Tak samo z tego mikrofonu również nagrywam i do Was mówię. Muszę jeszcze sobie trochę poszperać w ustawieniach, ponieważ ja na kompie działam mało, tak samo na mikrofonach się za bardzo nie znam, ale z filmu na film wydaje mi się, że ta jakość mikrofonu jest coraz lepsza. Im więcej majstruję, im więcej sobie testuję, tym jest lepiej.
I właśnie będą się powoli w tym roku pojawiać opowiadania, moje opowiadania, które już są na YouTubie. Przeczytam je sobie no po prostu je przeczytam, coś tam zmontuję i wrzucę. I wrzucę oczywiście z tłem gameplaya. Aktualnie teraz na ekranie widzicie Assassin's Creed Mirage. Skończyłem tą gierkę, nawet przyjemna, ale to nie jest miejsce na to, pora nie miejsce. Na mojej stronie na Facebooku Giovanni Giampietro Profil 31 grudnia opublikowałem podsumowanie, gdzie jest 40 opowiadań z dokładną ilością wyświetleń, które są. I 31 grudnia miałem dokładnie 201 300 wyświetleń, ale że minęły 3 tygodnie, weszły dwa filmy, jeszcze inne opowiadania zyskały nawet parę tysięcy wyświetleń, ponieważ przykładowo prolog 31 grudnia miał 10 tysięcy wyświetleń, a teraz 17 stycznia, 3 tygodnie później, prolog ma już prawie 13 tysięcy wyświetleń, no co skok jest nawet potężny. Także możemy tak zaokrąglić sobie, że mam około 200 tysięcy, 210 tysięcy wyświetleń, 210 tysięcy wyświetleń na dzień 17 stycznia. Także to by było chyba na tyle. Jeśli o czymś zapomniałem, no to wybaczcie, ale mam sklerozę. Nagrywam to sobie tak na luziku, na spokojnie, bez żadnego pośpiechu. Także cóż, a właśnie, najważniejsze, w tym roku niestety nie będzie tylu opowiadań, ile było w 2023. Czym jest to spowodowane? Już tłumaczę. W maju piszę maturę, tak, i w maju również kończę 19 lat, ostatnie naście lat w moim życiu. Krótkim, bo krótkim, ale jednak. Przez to no, muszę się troszkę przygotować do tej matury, jakąś przyszłość chcę mieć. No i po maturze idę do mojej, można by powiedzieć, wymarzonej pracy. Nie będę mówił, co to jest za praca, ponieważ wiecie, YouTube, a życie prywatne tak chcę sobie trochę oddzielić. Także, no kto wie, ten wie, gdzie będę pracował, ale dla mnie naprawdę przyjemna praca. Wydaje mi się, że dobrze pracować. Zobaczymy, jak to będzie.
W każdym razie to by było chyba na tyle. I w tym roku planuję nie więcej jak 6 opowiadań. Maksimum 6. Maksimum maksymalnych 6. Także statystycznie dwa opowiadania, znaczy jedno opowiadanie na 2 miesiące. No, wydaje mi się, że to będzie odpowiednia liczba. Także cóż, to by było na tyle. Dziękuję, że wysłuchaliście tego podcastu. Śledźcie oczywiście playlisty opowiadania autorskie. Śledźcie kanały na YouTube, gdzie są publikowane opowiadania, bo kto wie, kto wie, może się niedługo pojawi. I również polecam Wam zalajkować i zaobserwować moją stronę na Facebooku Giovanni Giampietro Profil. Zostawię link do tej strony w opisie. Że chciałbym dobić do 100 polubień i 200 obserwujących moją stronę. Jak najszybciej jest to możliwe. Także dziękuję, dziękuję i jeszcze raz dziękuję. I widzimy się już niedługo w kolejnym filmie na kanale. Do usłyszenia. Bye!